Mamy hasła wyborcze, wiemy, wiemy co robić, a teraz hasła hasłami będziemy krzyczeli, ale będziemy musieli coś zrobić. Bo prędzej czy później, jak lewica rozrabia, już sto lat rozrabia, prawica musi dojść do władzy i zrobić z tym porządek. I proszę Państwa, ja mam takie parę refleksji. W tym Londynie, w którym byłem, robiono sondaż, czterdzieści siedem Polaków, czterdzieści siedem procent Polaków w Londynie będzie głosowało na Korwin-Mikkego. Świetnie. Pytanie, dlaczego czterdzieści siedem procent ludzi w Polsce, w którym żyje się gorzej niż w Londynie, nie będą głosowali na Korwin-Mikkego, a tylko tam dziesięć czy, czy ileś? Dlaczego? Przez media. Dobrze mówicie. Na szczęście teraz mamy internet. Dawniej to było tak, że dawano mi zero przecinek siedem procent i dostawałem trzy, teraz dają sześć, no to dostanę osiemnaście lekko licząc, no ale czy to wystarczy do drugiej rundy? To jest to pytanie, czy to wystarczy do drugiej rundy? No musimy się starać, musimy przekonywać swoich znajomych, bo oni straszą. Oni straszą, że jak yy, Korwin dorwie się do władzy, to wszyscy będą umierali na ulicach z braku opieki lekarskiej, prawda? Dzieci będą porzucone, gniły po śmietnikach, będzie kobiety zgwałcone i pozbawione praw wyborczych będą się wałęsały smętnie po ulicach. Proszę Państwa, takie, takie rzeczy o nas odpowiadają. No i ludzie słuchają, bo to telewizja mówi, prawda? Tak? Pani Olejnik mówi. Ludzie, ludzie, ludzie w to wierzą. Proszę Państwa, cóż, stokrotki były, są i będą, a życie musi toczyć się nadal. I co trzeba mówić swoim znajomym? Prawdę, oczywiście, najlepiej prawdę. I nie ma co ukrywać. Nie ma co ukrywać naszych celów, bo wszyscy je przecież znają. Zawsze nam wydobędą najbardziej tajne tajniki, na przykład, że chcemy, żeby Polaków nie rabowano z pieniędzy. No to jest straszne. To jest straszne. Ja brałem udział w programie, w którym, w którym yy, pani redaktorka, pani Lewicka powiedziała, że no na pewno nie można żyć, żyć w kraju, w którym rządzi zasada, każdy jest kowalem swojego losu. Słuchajcie, po raz pierwszy spotkałem lewaka, właściwie lewaczkę, która otwarcie mówi, że hasło każdy jest kowalem własnego losu jest nie do zniesienia. Jak ja chodziłem do szkoły, to komuna była straszna, ale mimo to jednak ludzie uważali, że jest to normalne hasło. A dzisiaj minęło pięćdziesiąt lat dalszego prania mózgów przez rozmaitych socjalistów i oni uważają, że to jest hasło nie do przyjęcia.
To mnie szokowało. To mnie szokowało, muszę wam powiedzieć. To pokazuje, jakie ogromne pokłady tej lewicowej propagandy musimy jeszcze odwalić. Jeździ po Polsce mój kolega z Parlamentu Europejskiego, pan Verhagen, były premier Belgii zresztą, i on mówi, i on mówi krótko, są w Europie partie prawicowe, które chcą zanegować sześćdziesiąt lat dorobku wspólnotowego. No i to właśnie musimy zrobić. Z- zanegować sześćdziesiąt lat dorobku wspólnotowego, tak zwanej walki o prawa człowieka, która polega na tym, że nawet we własnym samochodzie nie mogę jechać bez pasów. A taka jest walka o prawa człowieka, że nie mogę kupić nawet lekarstwa w aptece. A jak mówię w Parlamencie Europejskim, że lekarstwa w Unii są sześć razy za drogie, za drogie i dlaczego nie wolno kupować tańszych, to mówią mi, co pan wygaduje, przecież z tego pochodzi pańska dieta europosła. A więc ja nie chcę w takim kraju żyć. Ja nie chcę mieć diety europosła. Ja chcę być skromnym prezydentem tego państwa, który zarabia trzy razy mniej niż europoseł, ale jednak chcę tu być z wami i chcę być tu tym prezydentem w tym pałacu. Mam nadzieję, że się przeniosę do Belwederu, bo mam zamiar zmienić, mam zamiar zmienić ten pałac na Belweder. Yy, poprzedni prezydenci zmienili Belweder na pałac, wiecie dlaczego? Bo w Belwederze klamki są strasznie wysoko i nie sięgali. Ale